Hej, dziś otwieram pierwszy kalendarz adwentowy z Douglasa. W ich sklepie online naprawdę pojawiło się ich dosyć sporo, więc wrzucam Wam link do tego kalendarza, jak również do innych, które już tam się znajdują. I oczywiście dodaję linka do tego, co mam na sobie, czyli do tej fajnej koszuli w kratę. Wszystko znajdziecie w opisie tego filmu. Tak wygląda ten kalendarz adwentowy, kosztuje osiemdziesiąt dziewięć złotych, jest dostępny tylko online, nie ma go stacjonarnie. Zaczynamy od jedynki, oczywiście dwadzieścia cztery okienka, więc dzieląc cenę na ilość produktów wychodzi to trzy siedemdziesiąt za sztukę, więc należy ten kalendarz adwentowy do tych tańszych. I marka Invisibobble to są produkty do włosów, te słynne gumki sprężynki, ale jak sami widzicie, pojawiło nam się tutaj coś innego, nietypowego, czyli ta sprężynka z zaczepioną z tyłu kokardką. Wydaje mi się, że to fajnie może wyglądać na włosach. Czas na dwójkę. Te gumki sprężynki do najtańszych nie należą, ale powiem Wam, że ja używałam mnóstwo różnych podróbek i bardzo szybko mi się rozwalały i tylko te przetrwały u mnie dłużej, a właściwie niektóre to nawet miałam i po kilka lat, o ile ich wcześniej nie zgubiłam. Tutaj jedna gumka w kolorze brązowym. Ja zawsze jak kupowałam, to trzy sztuki kosztowały dwie dyszki. Numer trzy. W większości na moim kanale otwieram kalendarze adwentowe z kosmetykami, ale jakieś takie inne ciekawe, jak najbardziej, czemu nie jestem otwarta. I tutaj gumka sprężynka takiego kształtu z tych oryginalnych jeszcze nie miałam. Ona jest taka tutaj bardziej zbita, więc wydaje mi się, że może lepiej nawet trzymać włosy. No i jest przezroczysta, więc każdemu będzie pasować. Numer cztery, ale żebyście sobie nie pomyśleli, że tutaj będzie kalendarz adwentowy tylko i wyłącznie z tymi gumkami sprężynkami, to nie, bo oni też mają inne produkty. I co tutaj jest? Słuchajcie, coś się zgubiło? O, myślałam, że w ogóle nic tu nie ma. A tutaj mamy wsówkę taką sprężynkową i ja słyszałam właśnie o tych wsówkach ich do włosów, ale nigdy nie miałam właśnie, więc ciekawi mnie, czy będą dobrze trzymały włosy, czy nie. Jak myślicie? Tak po wyglądzie. Moim zdaniem mogą być ok, ale chyba taki na ścisk bardzo to nie. Numer pięć, choć w sumie dobrze, bo niektóre te wsówki to po prostu tak mocno trzymają, że aż głowa boli. I w środku kolejna sprężynka, tym razem jest ona transparentna, ale z taką srebrną nitką, wykończeniem w środku. Mam nadzieję, że możecie to zauważyć. Tak dla porównania tak wygląda ta klasyczna. Numer sześć. Jakich wy gumek do włosów najczęściej używacie? Moim hitem ostatnio to są te scrunchies. I tutaj kolejna taka zwykła, transparentna. Kurczę, kochani, mam nadzieję, że nie wyłączycie teraz tego filmu z kalendarzem adwentowym, bo coś tu się robi nudno, ale widzę, że dalej są większe okienka. Numer siedem. Co wy na to, żeby otwierać na przykład kalendarze adwentowe od końca? Wtedy byśmy zaczynali od najfajniejszych produktów. O, i tu już mi się coś naprawdę podoba. Wiecie, z czym mi się to kojarzy? Była kiedyś moda na zaplatanie takich sznurków, bryloczków, filofan to się nazywało i były właśnie takie linki kolorowe i ja miałam taką tęczową. I właśnie z tym mi się to skojarzyło. No super.
Mimo że zwykła gumka, to takie fajne wspomnienia z dzieciństwa przywołała, że jestem na tak. Numer osiem. No i co wam powiem, że też takie otwieranie codziennych kalendarzy adwentowych to naprawdę mnóstwo czasu pożera, więc raz na jakiś czas otworzyć coś, to się otwiera szybko, coś innego to też dla mnie fajna odmiana. Tym razem gumkę mamy w rozmiarze najmniejszym i ona jest z takim delikatnym brokatem. I to są ich trzy rozmiary gumek, ja najczęściej kupowałam te. Numer dziewięć, ja bardzo czekam na dziesiątkę, bo tam jakieś naprawdę na maksa duże okienko. I kolejna gumka ze złotym wykończeniem. Te gumki czasem się trafiały też w jakichś kalendarzach adwentowych. W tym roku chyba jeszcze nie było, ale jak mnie oglądaliście w ubiegłych latach, to na pewno też przynajmniej stąd możecie je kojarzyć. Złota nitka w środku, no powiedzmy, że to jest nitka po prostu. Numer dziesięć, no właśnie, na to wyczekiwałam i wiecie co? Kalendarz adwentowy ta marka wypuściła pierwszy raz, więc myślę, że powinni umieścić tutaj też inne swoje kultowe produkty. Kolejna wsówka, spinka do włosów, tym razem w rozmiarze większym. Zobaczcie, jak ta malutko przy niej wygląda. Ja mam ciemne włosy, więc dla mnie spoko. Akurat mam nadzieję, że to się będzie tak mniej więcej zlewać. No jestem ciekawa tego. Numer jedenaście. Ja z tej firmy kupowałam gumki Scrunchies, zanim jeszcze u nas były modne, to właśnie one w środku miały te swoje gumki, sprężynki naprawdę super trzymały. A tutaj mamy gumkę matową, takiej jeszcze nie widziałam, takiej jeszcze nie miałam, więc fajnie. Różowa, ja lubię takie pudrowe kolory na moich włosach. dwanaście. No i właśnie dziewczyny, dajcie znać, jak to u was jest. Chodzicie częściej we włosach rozpuszczonych, czy związanych właśnie w kucyki. Ja powiem wam, że po domu zdecydowanie lubię mieć włosy spięte. Jak wychodzę również do nagrań, <laughs> zawsze rozpuszczam w sumie. Tym razem ta większa gumka z metalicznym w środku wykończeniem. Numer trzynaście. Dajcie mi też znać, czy chcecie więcej nietypowych kalendarzy niekosmetycznych. To jak będę tylko takie widziała, to oczywiście kupię i nagram. Tutaj też z tych większych czarna gumeczka. No mówię, tego rozmiaru jeszcze nie używałam, no ale na pewno się przyda. A co w tej czternastce może być, to zupełnie nie mam pojęcia, bo to jest takie małe. Kurczę, nawet nie mogę tego otworzyć, żeby nie rozwalić całego kalendarza. Uwaga, uwaga. No nie, no takie maleństwo. Myślałam, że może będzie, wiecie, taka spinka, żabka czy coś. Ale tak szczerze nie wiem, do czego mogłabym użyć taką małą gumkę, jak ja ją ledwo w ogóle rozciągam. No może na zakończenie warkocza czy coś, ale to akurat średnio jestem z tego zadowolona. Numer piętnaście. Mi się wydaje, że ten kalendarz adwentowy może być też fajny właśnie dla młodszych osób, dla córki. Wiecie, jak to jest, dzieciakom też się często robi różne fryzury, więc też taki kalendarz adwentowy może ucieszyć. No i wsówka, spinka, ta przezroczysta, większa. Numer dwadzieścia cztery, jakie wielkie okienko, więc ja myślę, że tutaj będzie moja ulubiona scrunchies. Tymczasem wracamy do szesnastki i trzeba przyznać, że te produkty są bardzo drogie, no ale tak jak ja mówię, wypróbowałam kilka i moim zdaniem naprawdę warte swojej ceny. Czarne gumeczki, takie miałam, więc byłam bardzo zadowolona przez lata, serio. Numer siedemnaście. Wielu osobom takie gumki się mocno rozciągają i taki patent, jak zrobić, żeby przywrócić je do normalnych rozmiarów, jest po prostu włożyć do wrzątku, czy tam do ciepłej wody. Ja nigdy tak nie robiłam, bo nawet jeśli te gumki mi się porozciągały, to one, no ale właśnie mówię o tej firmie, to powracały do swojego stanu, stanu rzeczywistego. Tutaj gumka z metalicznym wykończeniem, ta większa. Numer osiemnaście, no naprawdę żałuję, że nie zaczęłam tym razem otwierać tego kalendarza adwentowego od końca. Wow! A tutaj coś innego. Co to jest? Patrzcie. No ja nie wiem. Wydaje mi się, że można tym, nie wiem, jakiegoś koka spiąć, czy coś takiego. Do czego byście to wykorzystali? Podpowiedzcie mi. Numer dziewiętnaście, tak jest, wyczytałam przed chwilą właśnie w necie, że jest to do takich koczków. I tutaj kolejna gumka, ale w ogóle trochę inny rozmiar, co już w ogóle mnie zdziwiło. Myślałam, że więcej rozmiarów nie ma. No to proszę bardzo, mamy kolekcję. Tym razem była ta najgrubsza. <laughs> No już po prostu mi się to wszystko miesza. No nie no, różni się zupełnie od tej wcześniejszej. Myślałam, że może coś pokręciłam. Numer dwadzieścia, a ja przypominam Wam, że codziennie o godzinie dziewiętnastej dodaję odcinki z otwieraniem kalendarzy adwentowych. Codziennie, więc zapraszam. Wydaje mi się, że ta wsówka w rozmiarze mniejszym jest na pewno bardziej uniwersalna od tej większej. Numer dwadzieścia jeden, ale wiecie jak to jest, wsówka jak wsówka, co ja tutaj więcej o tym będę gadać. Zabieram się za kolejne okienko, metaliczne wykończenie. No i cóż, te gumki się wydają niby podobne, <laughs> ale tak naprawdę każda jest inna. Numer dwadzieścia dwa. No ja przypominam, że ten kalendarz adwentowy wychodzi trzy złote siedemdziesiąt groszy za sztukę, więc uważam, że jest to cena ok. I w środku gumka czarna, ta najgrubsza. Lubicie, jak Wam się gumki na włosach odznaczają, czy raczej wolicie, jak są takie zlewające się? Numer dwadzieścia trzy. Coś tutaj mamy naprawdę spore okienko. Zobaczymy, czym nas zaskoczą. O, wow, widzicie? Tu jakieś wstążki, nie wstążki. Co to jest? To jest ta gumka, co wcześniej była kokardka, no nie? Oddaliłam sobie ekran. <laughs> No nie wiem, chyba że po prostu trzeba to jakoś zawiązać, żeby właśnie zrobić swoją kokardkę i to tak razem wystaje z kucykiem. Jaki macie pomysł do zaplecenia tej gumki, tej wstążki właściwie, bo ta wcześniejsza wyglądała właśnie w ten sposób. No ciekawe, myślę, że coś możemy jak najbardziej pokombinować. I numer dwadzieścia cztery, na który wyczekiwałam od samego początku otwierania tego kalendarza. I tak te gumki bardzo dobrze znam. W ogóle u nas na początku one nie były dostępne. Ja sobie je sprowadzałam z Niemiec i bardzo, bardzo lubiłam. Tylko że teraz weszły te scrunchies, no mega podobne i o wiele tańsze, bo te gumki no na pewno są jednymi z droższych, jakie kupowałam. I zobaczcie, tutaj w środku, jak sobie złapię materiał, to widzicie, że jest ta sprężynka, więc jeżeli lubicie wysokie kucyki, koki, to one na pewno utrzymają włosy, bo ja mam taki problem, że żadne nie trzymają. Te scrunchies teraz dają radę, Ale te to naprawdę są totalne mocarze. No i fajny ten różowy, pudrowy kolor, ja go bardzo lubię. To była właśnie moja pierwsza gumka z tej firmy, jaką sobie kupiłam, oprócz tych sprężynek. Z tyłu kalendarza adwentowego mieliśmy podane, ile i jakie gumki się nam trafią. Z tą z długą szarfą to tutaj jest pokazane, żeby sobie właśnie ją zapleść w kokardkę. Sześć oryginalnych. Te grubsze to są takie mocniejsze do trzymania, te większe są do koków, małe, tak jak mówiłam, do zakończenia warkoczyka. I tak przedstawia się cała zawartość tego kalendarza adwentowego. No sporo tutaj tego mamy, więc szczerze mówiąc niezły zapas gumek sobie zrobiłam, a wiecie jak to jest, często się gubią, więc mam nadzieję, że te na trochę mi starczą, bo jakość to napra- naprawdę jest cudna. A często też pytacie o moje zdanie, czy ja bym kupiła ten kalendarz adwentowy? Tak, na pewno bym go poleciła. Mimo że tutaj mamy większość gumek do włosów, ale wiecie, zawsze coś innego niż te kosmetyki. I film bez pieska, filmem straconym, zawsze musi się tutaj pokazać na filmie, się śmiejecie, że już dopiero początek otwierania kalendarzy adwentowych, a pies już zmęczony. No ale wracając do tego kalendarza adwentowego, dajcie mi znać, co o nim myślicie i co myślicie o pomyśle, żeby pojawiały się czasami właśnie jakieś inne, niekosmetyczne kalendarze adwentowe, jakieś akcesoria do włosów, nie tylko biżuteria. Jeżeli jesteście na tak, to napiszcie mi koniecznie w komentarzu. Kciuki w górę, kto obejrzał odcinek, i jeżeli macie ochotę napisać komentarz, obejrzeliście do końca, to zapraszam do napisania włosy w komentarzu. No i napiszcie mi, jakie macie włosy, długie, krótkie i czy moje to są włosy długie. Ja zawsze miałam o wiele dłuższe, póki co jest taka długość. Chyba będę je zapuszczać. Mnóstwo też mam pytań odnośnie tego, czy przefarbuję. Powiem Wam, że nie chce mi się użerać, wiecie, z farbowaniami, odrostami i tak dalej. Dla mnie ten kolor jest spoko, może mi się odmieni, nie wiem. Póki co jestem zadowolona. No właśnie, jakie są Wasze przygody z farbowaniem włosów i czy mieliście jakieś, wiecie, niemiłe z fryzjerami? Ja miałam taka fryzura, masakra, w ogóle jak to było ścięte, jak ja tam wyglądałam. Od tego czasu u fryzjera nie byłam, obcinam się u babci. Moja babcia jest fryzjerką, jest na końcóweczki, to wiecie, można pójść. Dobra, kochani, koniec gadania, buziaki. Widzimy się jutro o godzinie dziewiętnastej, pa pa.